Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zapraszamy Was na odcinek, w którym pokażemy Wam rzeczy, które bardzo ułatwiają nam podróż i bez których my sobie tej podróży nie wyobrażamy. Zapraszamy. Gadżet numer jeden, fotel Outwell. Oczywiście jest nas dwoje, więc fotele też mamy dwa.
Tak, jest to model Casilda X L Black.
Bardzo.
Jest on bardzo duży, wersja X L sama mówi o tym.
Fotele są super. Znajdziecie je pod nazwą Chair Moon, czyli fotel księżycowy. Jest duży i można się fajnie w nim zwinąć w naleśnik i dla mnie to jest ogromny plus.
Tak, Elka nieraz odpoczywała na tym fotelu i była zachwycona, będąc na plaży gdzieś.
<laughs> Na pewno widzieliście go na zdjęciach. Tak. Zresztą bardzo dużo osób ten fotel ma i ja się wcale nie dziwię, my go naprawdę bardzo, bardzo polecamy. Wytrzymuje wagę do stu pięćdziesięciu kilo, także Karol może usiąść na nim i ja mu na kolanach i nic się nie stanie. <laughs>
I co ważne, to nie jest lokowanie produktu. Pokazujemy po prostu, co jest fajne w tym świecie kamperowym.
Może powinno, może zaczęli nam, powinni nam ludzie zacząć płacić za to.
Tak, oczywiście żartujemy.
Czekamy. <laughs> Dobra.
Jest złożone.
Składa się go w ten sposób, rozkłada równie szybko. Tutaj jeszcze mamy taką fajną rączkę, za którą można podnieść. Waga tego fotela jest, to jest chyba sześć kilo.
Jeżeli chodzi o stolik, to jest Kampa Zero Concrete. Jest dosyć drogi, z tym, że bardzo lekki, waży niecałe sześć kilogramów. Jest zrobiony z włókna szklanego w technologii plastra miodu, czyli wiecie, tutaj ma puste komory w środku. Bardzo wytrzymały, konstrukcja aluminiowa i każda jedna nóżka jest osobno regulowana. Czyli wiecie, na nierównym terenie można sobie wyregulować, żeby był jeden poziom. Tak się prezentuje. Składany i oczywiście ma, co nam zależało na tym, ma własną torbę. Tak. Także się nam nie rysuje podczas podróży, co jest bardzo dobrą opcją, jeżeli chcemy go zachować w dobrym stanie przez dłuższy czas.
Następny gadżet, wiatraczki. Mamy dwa. Dlaczego? Dlatego, że ten jest zepsuty <laughs> i zepsuł nam się, kiedy użyliśmy go do rozpalania ogniska.
Tak, trochę nasza wina, bo się po prostu przegrzał i, i końcówka do ładowania nam po prostu wpadła do środka.
Tak czy inaczej, jeżeli chcecie szybko rozpalić ognisko, to polecamy taki sposób. Dlaczego wiatrak? Dlatego, że montujemy go sobie po prostu przy łóżku.
Ja mam to, też coś takiego, że nie mogę spać w nocy, jeżeli jest zbyt cicho, a to nam jednak zagłusza szumy na zewnątrz samochodu, czyli...
Dwa w jednym. Cyrkulacja powietrza i po prostu dla Karola zagłuszanie.
Tak. I oczywiście nowa funkcja, którą w sumie odkrył Adam, no jak byliśmy w Szkocji, o ile pamiętacie, nowi widzowie pewnie nie pamiętają, dlatego zobaczcie sobie odcinek Ryby w Szkocji, odcinek drugi. Używaliśmy go do rozpalania ogniska. Super opcja, on ma wbudowaną baterię, dlatego działa bez kabla.
Dobra, wiatrak ma trzy opcje. Właśnie w sumie ja go pierwszy raz odpaliłam, bo on jest nowy. On jest tutaj ruchomy, także fajnie. I tu jest na klipsa, więc można sobie do półki.
Można sobie go przyczepić do stolika.
O, i tu też jest ruchomy.
I maksymalna prędkość.
Polecamy. Oczywiście bardzo ważne na kampingu, zwłaszcza będąc na dziko, dla nas jest przynajmniej oświetlenie. Mamy taką lampkę, która działa w trzech różnych odcieniach, można to powiedzieć. Jeden odcień to jest S O S, ale ma dwa odcienie, zimny i ciepły. I ma też regulację jasności drugim przyciskiem. I on ma jeszcze wbudowaną opcję powerbanka. Banka mówi o tym, o tutaj jest ile zostało energii, ale przez to, że ma właśnie wbudowanego powerbanka, działa bardzo długo. I o to nam głównie chodziło. dwadzieścia cztery godziny na średnim poziomie jasności, także super. No i druga sprawa, czołóweczka. Czołówka też bardzo ważna, bo gdy chce się gdzieś wyjść, a zwłaszcza gdy ja łowię ryby, to się przydaje. Bardzo mocna, tysiąc lumensów, wodoodporna i bardzo ważne, żeby nie kupować czołówki na baterię, tylko, taka, którą, tylko taką, która ma wbudowany akumulator, który można ładować przez U S B. Dlatego, że wiecie, baterie to jest no, strata pieniędzy. Trzeba co chwilę kupować nowe.
Tutaj jeszcze chcę powiedzieć, bo nie powiedziałeś, ta lampka ma haczyk taki, można sobie zawiesić gdzieś. My czasami sobie zawieszamy na markizie, na drzewie, tak, albo na markizie, jak mamy rozłożoną.
Na drzewie nawet też było taka, no na markizie.
Tak to sobie wygląda.
Przydaje się. Oświetlenie ważna sprawa.
Kochani, kolejna lampka, ale nie byle jaka, dlatego że jest to lampka na owady. <laughs> Bardzo nam się przydaje do busa, kiedy mamy otwarte drzwi. To ma tutaj różne ustawienia, tak sobie teraz naciskam.
Tak, to jest takie trzy w jednym troszeczkę.
Nie wiedziałam, że jest taka bajerancka, bo głównie używamy tej opcji właśnie na robaki. W momencie, kiedy mieliśmy plagę midżysów, nam się do końca nie sprawdziła jednak, no bo wiadomo, że to jest trochę za mały gabaryt na te owady.
Musieliśmy się wspomagać świeczkami.
Ale generalnie, jak coś tam wleciało do busa, to w zupełności działało. Zresztą widzicie tutaj jeszcze trupy małe leżą, <laughs> także działa. Tutaj dodatkowo jeszcze jest haczyk, chyba on się tak rozkłada i można sobie zawiesić.
I oczywiście nie mogło zabraknąć naszego głośniczka marki Wuking. To jest głośnik pięćdziesięciowatowy, który też ma funkcję powerbanka. Można sobie naładować z niego telefon. Bardzo głośny i bardzo długo trzyma bateria w nim. Jest wodoodporny i naprawdę bardzo mocny. Jak na takiej wielkości głośnik to daje czadu.
No i chyba naszym ulubionym gadżetem, jeżeli chodzi o spędzanie czasu na świeżym powietrzu, jest nasze palenisko. Nazywa się to Fenek, jest to ze stali nierdzewnej. Składa się to w bardzo fajne, mobilne palenisko, plus do tego jest ruszt. Waży to trochę, bo jednak jest gruba blacha. Zobaczcie teraz, jak to wygląda złożone. Polecamy, jest to super, bo naprawdę jeżeli chodzi o spędzanie czasu na świeżym powietrzu, to my bardzo lubimy siedzieć przy ognisku, zwłaszcza wieczorami. Teraz Wam wrzucimy link do odcinka, jest to odcinek Anglia, odcinek trzeci z naszej podróży po Anglii. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Jeżeli chcecie, jest, jesteście zainteresowani, to mamy to rozłożone i pokazujemy, jak to działa w praktyce. No i jak już mówimy o palenisku, to musimy pochwalić nasze skrzynie. Są bardzo fajne i pojemne. I jedną ze skrzyni wykorzystaliśmy jako nasz składzik drewna, gdzie też trzymamy wszystko, co nam pomaga rozpalić to ognisko. Mamy oczywiście siekierkę, maczetę. <laughs> Maczeta nam pomaga wyłuskać mniejsze kawałki drewna z tych większych.
Palnik niezawodny.
Palnik. Tak, jest to palnik, który się doładowuje po prostu gazem do zapalniczki z puszki. Super sprawa. I mamy też rozpałkę, szczotki druciane do czyszczenia paleniska. Takie malutkie, a pomagają utrzymać palenisko w czystości. I tak wygląda nasz składzik drewna w kamperze. No i uzupełnieniem zestawu są nasze gadżety do grilla, czyli szpikulce do szaszłyków, szpatuła do jajek na przykład i oczywiście szczypczyki do mięsa.
Do jajek.
Must have. No i tu Was troszeczkę zaskoczę, bo powiem Wam, że dwoma fajnymi gadżetami na kampingu, jak się gdzieś jedzie, moim zdaniem, to warto ze sobą zabrać wędkę. I w tym momencie powiecie, że w sumie jak zabrać wędkę, jak ja nie umiem łowić ryb. Ale to tak samo jak Wam odpowiedział na pytanie, że jak zrobiłeś busa i skąd to umiałeś. No nie umiałem, nauczyłem się z internetu. A cała frajda z tego, że się jest na w dziczy na kampingu, jest to, że można sobie zabrać od natury to, co natura oferuje, czyli na przykład złowić rybę, nie kupować w sklepie. I to jest super moim zdaniem. To jest takie życie poza systemem troszeczkę. A druga rzecz to jest pułapka na kraby. I w tym momencie Wam pokażę, w sumie odwołam się do filmu, zobaczcie sobie film ze Szkocji.
Kraby z wyspy Skye, tak się nazywał ten odcinek.
Kraby z wyspy Skye, tak się nazywał, jak łowiliśmy kraby. Mogliśmy je konsumować, ale akurat kraby Zostały wypuszczone. A jeżeli chodzi o wędkę, tutaj wiele nie potrzebujecie. Wystarczy taka wahadłówka. I tu jest w sumie kolejne odniesienie do filmu. Na tą wahadłówkę zobaczcie sobie Szkocja, odcinek drugi. Jak łowiliśmy piękne makrele i później grillowaliśmy je sobie.
Oj tak, to był odcinek, ale to było uczta
Były przepyszne. I, i ten odcinek akurat, jeżeli chodzi o odcinek Szkocji drugi, to była taka kwintesencja, co, o czym ja marzyłem, jeżeli chodzi o całą tą w ogóle zabawę z busem i z wyjazdem na, i spaniem na dziko. Czyli wiecie, nocowaliśmy sobie tam, łowiliśmy ryby, szukaliśmy grzybów, no było to rewelacyjne, gotowaliśmy sobie to wszystko i o to w tym wszystkim chodzi, naszym zdaniem. No i słuchajcie, no i to jest takie marnowanie potencjału, bo jeżeli ktoś stoi na blisko plaży, gdzieś w jakimś fajnym miejscu, gdzie ma okazję łowić, to zamiast siedzieć i, i powiedzmy nudzić się, to zawsze można sobie zarzucić wędkę i skorzystać
z darów natury, dobrodziejstw.
z darów natury. Oczywiście z limitem, tyle ile wam trzeba, nie bierzcie więcej. To nie chodzi o to, żeby całą zamrażarkę ze sobą przywieźć, ale naprawdę, świeża rybka, prosto z morza, no nie ma nic lepszego.
Ja mam nadzieję, że jeszcze nie jeden taki odcinek nakręcimy.
Tak, wszędzie gdzie będziemy, na pewno będziemy szukać jedzenia i próbować złapać jedzenie. No jeszcze wam pokażę szybko tą klatkę. Jeżeli chodzi o klatkę, ona fajnie, bo się składa w taką płaską strukturę, ale można sobie ją otworzyć. I ona ma taką specjalną kieszonkę, ja ją pokazywałem na filmie ze Szkocji. Ona ma tutaj kieszonkę, gdzie wkłada się wabik, czyli przynętę. Można włożyć kawałek na przykład fileta z makreli i kraby wchodząc. To jest ogólnie klatka nie tylko na kraby, ale też na homary. Homara jeszcze nie udało nam się złowić, ale mamy nadzieję, że nam się to kiedyś uda. I wchodząc przez tą dziurę, one nie mają szansy wyjść z tej klatki. Tu się otwiera, żeby je ewentualnie wyciągnąć. Super sprawa, bo to jest coś takiego, takie fajne uczucie, że nigdy nie wiesz, co możesz znaleźć w takiej klatce na przykład po nocy, po przypływie. Super, dla mi się to bardzo podoba. Bardzo tanie, około chyba osiem funtów, czterdzieści złotych taka klatka? Rewelacja.
A zupa może być, nie?
Zupa może być. Jeżeli chodzi o prawo w Anglii, to można amatorsko e, łowić. Tam chyba jest, w Szkocji pamiętam, że był limit jeden dziennie homar i dwadzieścia krabów. No zobaczcie sobie tam film e, Kraby z wyspy Skye.
Kraby z wyspy Skye.
Tam wszystko jest powiedziane, jak to wygląda prawnie. Ale złowiliśmy chyba trzy gatunki różnych krabów. Jeżeli chodzi o Anglię, to wiem, że też są limity potężne, także codziennie można mieć bardzo świeży posiłek, jeżeli ktoś lubi owoce morza.
No jeszcze takim fajnym w sumie gadżetem związanym troszeczkę z wędkarstwem jest taka skrzynka. To jest właściwie siedzisko, skrzynka, dwa w jednym. Ale to jest bardzo tanie, kosztuje około sto pięćdziesiąt złotych chyba, czy tam nawet sto złotych można już kupić, takie podstawowe. No i super, bo wygodne siedzenie, można sobie zabrać na plaży. Mi się tu uszczerbało niestety troszeczkę.
Tutaj widzę materiał jakiś jest gumowy.
Tak, to jest neopren, czyli wiecie, on w miarę porządnie schnie.
Aha.
No i trzymam tu jakieś tam blaszki, parę haczyków. Staram się robić to minim-, trzymać sprzęt wędkarski minimalistycznie, dlatego po jednym, po dwa haczyki wystarczy. A jeżeli chodzi o dużą przegrodę, już Wam pokażę. Tutaj mam jakieś miski, nóż do filetowania i parę pozostałych przynęt jeszcze. Super sprawa, bo wiecie, bierzecie sobie wędkę, to na ramię i można iść na ryby. Dużo nie trzeba zabierać ze sobą. A największym plusem jest właśnie to, że można na tym sobie usiąść.
No i to by chyba było na tyle, jeżeli chodzi o nasze gadżety. Miało być top dziesięć, ale wyszło tego trochę więcej.
Powiem Wam tak, to są nasze takie niezbędniki podróży, które my uwielbiamy, dlatego że są związane z gotowaniem, a my kochamy jeść. A druga sprawa to moje hobby, czyli jak wiecie, wędkarstwo.
Także jest to nasza, nasza lista gadżetów, z którymi my podróżujemy.
Zdecydowanie nam się przydają, to trzeba powiedzieć.
Tak, ze wszystkich jesteśmy zadowoleni. Jeżeli byście chcieli jakieś konkretne linki, piszcie w komentarzach, będziemy Wam linkować.
Dajcie znać. Odpowiemy na Wasze pytania tak samo.
Jak zawsze.
W następnym odcinku mamy nadzieję, że już troszeczkę się wszystko zluzuje i będziemy mogli zacząć się pakować, także nagramy Wam to.
Będzie jeszcze więcej gadżetów. Chcemy zrobić odcinek o tym, co pakujemy na wyjazd, na który na razie nie możemy wyjechać, ale gdybyśmy mogli, to, to byśmy...
Będzie jeszcze więcej gadżetów. Ale no planujemy wyjazd, planujemy wyjazd na ryby, także spakujemy się na ryby.
Moje ulubione wyjazdy to te na ryby.
Elka będzie gotować, ja będę łowił ryby.
Myślę, że to jest dobry kompromis.
Tak, także dziękujemy, że byliście z nami i do zobaczenia w następnym odcinku.